Yo, Skrill, drop it hard.
Siemaneczko.
Siema.
Dzisiaj na odcinku postaramy się wywieźć wszystkie nasze zbiory do skupów. No i dzikusek zaczniemy już.
No. Dobra, ja już jadę.
Przepraszam, że była dłuższa przerwa, że nie było odcinków, ale nie mieliśmy chęci.
Jak widzicie, tutaj mamy te całe zbiory z ziemniaków. No nie jest tego dużo, ale...
No z takiego małego pola, co?
Goździk, może ja wywiozę rzepak. Chodź też może.
No to, no rzepak wywieziemy.
Na jedną przyczepę ten. I rzepak jest chyba w gospodzie najdroższy.
No, to do gospody wywieziemy.
Dobra, no to chodźmy, idziemy.
Czekaj na mnie, pojedziemy razem.
Dobra, spoko.
Żeby trochę kaski nam dzisiaj naleciało. O, też, ile?
Dwie przy.
Ja mam 100% też.
Ja też.
To jedziemy.
No. Wow, to pole też jest duże. <laughs> Nieźle.
No tak, niż te pole kupimy, to trochę zajmie.
No, tak 100 ileś tysięcy trzeba zbierać.
Najpierw musimy kupić te jeszcze koło swojej gospodarki.
Chodź może tu pojedziemy. Przez góry czy?
Nie no.
<laughs> Ale po schodach.
Trzeba no.
Ale po schodach, no.
Po schodach, właśnie, po schodach, no.
<laughs> Pokażę.
Tylko nam tam nie zarżnij nigdzie, bo ja cię wyciągać nie mam zamiaru.
No wiem. Po schodach.
Przez góry byśmy mogli jeździć, ale wiesz, tak to będzie wyglądać na tym odcinku trochę.
By nam zboże wypadło, no co to?
No właśnie, no.
A po schodach nie, gdzie tam po schodach. Przecież schody są dobre. Spoko.
No.
Żeby trafił.
Żebym ja się zmieścił. No,
Nie, ty raczej nie jedź. Pokaż to. Nie, no, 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 no.
Wiesz co? Jadę na hardcora. Jadę za tobą. N.
Ej, ten obciążnik mi przeszkadza. Ej, uważaj.
N, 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 N.
Jechałem. Jej. <laughs> Jedziesz?
Naprawdę to już by nam te zboże wyleciało z tej przyczepy.
No, no. Ale nadstawki są to. Jest dobrze.
Później byśmy musieli kupić tego nowego silnika. Czy na co zbieramy teraz?
No. Chyba na nowy ciągnik.
Zakupimy sobie Lindera?
No, czemu nie?
O.
Ja tu jadę. To jak chcesz drugą stroną możesz jechać?
Nie no, pojadę za tobą.
Dobra, spoko.
Oj, tutaj ta woda tak stoi niebezpiecznie.
No.
W tej biogazowni by się przydało trochę kukurydzy. Bo tak widać, że błaga nas, kiedy zasiejemy kukurydzę.
No.
Kiedyś by było trzeba zasiać.
No, ale to trzeba siewnik, kombajn, wiesz.
Nie musieliśmy kombajnu wykupać, moglibyśmy tymi małymi, ale to też by trochę długo trwało.
Nimi mami.
No to małą taką kosiareczką, jak to się tam nazywa.
Co ty gadasz?
No to mało, te małe do kukurydzy to...
Aha, no ale to jest kombajn, no więc...
No, kombajn, no można tak powiedzieć. I tam koło tego właśnie, tylko gospody właśnie jest takie małe pole do kupienia.
Te?
No. Nie te, tu tylko tamte mniejsze jeszcze.
Gdzie? Ach, tamte. O, ale to bez przesady.
Daleko by był dojazd. Niż byśmy tutaj tym kombajnem albo czymś byśmy dojechali, to...
Jestem poza odcinkiem, to by było raz, dwa. Dawaj, wysyp razem. Chodź. Ale tak wysyp, wiesz. O, je.
Myślałem, że będzie sypała inaczej.
Ja też.
Bo niekiedy na innych mapkach są takie bugi, że to stoi w innym miejscu, a przyczepa też w innym miejscu wysypuje.
Aha. Dobra, ile masz kasy?
29 tysięcy. To jest dużo. Na pole już nas stać chyba na te koło farmy.
Obok farmy starczy. 20 chyba 4 tysiące kosztuje.
O, to jest dobrze.
Dobra.
Teraz co wywozimy? Rzepaku już chyba nie będziemy wywozić, bo rzepaku ile nam zostało?
Czekaj.
Rzepaku nam zostało 700... No, 7000.
Wiesz co, to nie, to tam się kiedyś wywiezie, jakby nam zabrakło. Chodź, wywieziemy jęczmień do młyna.
Jęczmień do młyna? Dobra.
Chociaż zobaczę, może w innym sklepie będzie jakiś droższy.
Czekaj, jęczmień.
O nie, jęczmień w najdroższy w młynie jest.
Jęczmień, jęczmień.
Wieziemy do młyna, dawaj.
Dobra. Młyn, młyn, dobra. O, młyn jest blisko, więc...
O, tam, obok farmy.
Ta, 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 ta.
No, ja jadę 30 na godzinę. No brawo.
Jadę tak 40.
No ej, <laughs> niesprawiedliwe.
Później będziemy mieć Lindera, to będziemy smykać szybciej.
No, no.
A tego sama sprzedamy? Nie! Tego, jak on ten?
Tego zielonego sprzedamy, a tego zostawimy.
No, tego zielonego.
Bo ten zielony nawet nam się przydaje.
Bo chyba tym ciągnikiem, co ja teraz jadę, to on chyba jest nawet mocniejszy od Lindera. Chyba mi się zdaje, czy jest trochę mocniejszy?
Można po prostu nas...
Szybkość chyba nie, ale na moc chyba jest mocniejszy.
Ale na moc ten jest mocniejszy. <laughs> Siemka. No nie, dzisiaj Władek nie mogę iść na biuro. No nie.
Ale wiesz, tutaj jest stacja, więc możesz stąpić sobie na piwko.
No, ale wiesz.
W pracy nie pijemy, co?
No jak.
<laughs>
No, a w ogóle gdzie ta stacja jest? Ach, tu! Za tym budynkiem. No, no. Bo ja tam już nie kapuję.
Aj, ściągło mnie trochę.
No nie lubię tego murka. Niepotrzebnie to tu jest. Mógł być normalnie.
No ale wiesz, no zrobili, żeby jakiś po pijanemu czasami w góry nie wleciał.
No, no, no. <laughs> Ale nie, no to się da ten po prostu ugrząznąć. Koło wejdzie i koniec.
No.
Dalej nie jedziesz. Tak samo pod ten krawężnik. To też jest jakieś dziwne.
No.
Nie wiem, czy...
To teraz bierzemy co? Jęczmień?
Tak, jęczmień. Drugi bin.
Wiem.
To też by mogli jakiś komputer czy coś zrobić, nie? Czy na dole.
No.
Ziemniaki chyba też wywieziemy? Czy...
Zobaczymy jeszcze.
Ej, nie sypieć. O, sypię.
Dzisiaj taki luźny filmik.
Tak. Dawaj.
Ale później się postaramy jakąś lepszą pracę zrobić.
Do przodu, do przodu. O! Jest dobrze. Musimy chyba siewnik kupić i trawę zasiać.
No, chyba kupimy.
Chyba.
A siewnik po co? Jak ten siewnik co mamy, to trawę idzie.
No, ale on jest bardzo mały.
No ale na te pole, te obok to sam raz.
No to może.
Albo może się dokupi jeszcze jeden? Zobaczymy. A my nie mamy czasami ich dwóch, tych siewników? Czy mamy jeden?
A bo ja... Jeden chyba.
Nie, my mamy jeszcze ten stary. Ja myślę...
Nie, no jeden mamy. No co ty gadasz?
No, ale ten stary jeszcze. Ja myślę, że mamy już ten nowszy, ten Amazonę. A dzikusek jedzie.
No wiem, no. Jadę, jadę.
No bo tu już mamy poagregatowane ładnie pole i...
Aha, bo to na odcinku poprzednim zrobiliśmy. No, to nasz piąty odcinek. Let's play.
Tutaj te pole mnie tak korci do kupienia, ale na razie nas nie stać. No, te tutaj kupimy.
To ja obok też.
O.
Może to jeszcze jeden raz i kończymy.
Jak my już będziemy mieć te trzy pola, to będzie dobrze.
No, no. To już będą coraz lepsze maszyny. Nie wiem, czy drugi sezon nie będzie z lepszymi maszynami.
Lepszymi, no, zrobimy chyba lepsze maszyny i...
Może pokażemy im później tego save'a, co tam razem graliśmy.
No, tam mamy dużo pracy zrobiliśmy.
Tak.
Bo jak zawsze...
Już teraz po prostu nie mamy co robić, tyle wszystkiego zrobiliśmy.
No, zasialiśmy tyle kukurydzy, że teraz normalnie...
Teraz nie chce nam się kosić.
No bo jak zawsze, jak nagramy odcinek, się nudzimy, to zawsze wchodzimy na osobnego save'a i sobie pykamy.
No. Sobie pytam.
Aha, kogo to? W ogóle ten ciągnik, ten mój, to on chyba nie ma świateł z tyłu. No nie wiem, niestety.
Aj!
O!
Drzewo.
O, coś ty zrobił. O, jest dobrze. Po pijanemu jeździsz nieładnie.
Wiesz, no wczoraj był melanżik, więc...
No, no. W niedzielę to nagrywałem, więc masz prawo.
Po wczorajszym. <laughs>
No. O, ci się dziwnie buguje nazwa.
Co?
Nick po prostu, jak ci się dziwnie buguje. Jak tak w środku siedzę.
Ta, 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 ta.
O! O, jest dobrze.
Teraz wywieziemy co? Kukurydzę czy pszenicę?
Znaczy, ziemniaki weźmiemy.
Spoczko. A ziemniaków ile mieliśmy przyczep 4 w odcinku?
4 i chyba trochę piątej było.
No, bo teraz wywieźliśmy trochę piątej, bo ile było tam parę procent.
No, to było to.
Dzikusek, gdzie się tu pieprzasz?
Wpycham się.
Tylko nam odrzesz wszystko.
Ej, czekaj, ej, nie mów, że ja to... O, jest dobrze, jest dobrze.
O, myjesz się, o, kąpiel dzikuskowi się przydała.
No.
O, mamy teraz 37 tysięcy. Chyba rzepak jest droższy od tego, od jęczmienia, bo widać, że przybyło nam...
No jest droższy, jest droższy. No rzepak 2000 ileś, a jęczmień chyba 1400.
Mamy już 45 tysięcy. Nie jest tak źle, jest dobrze.
No to... Wiesz co, kup może siewnik. Ale tam...
Nie no, wywieziemy to jeszcze. Później się poza odcinkiem kupi ten siewnik.
No dobra, spoko.
Nie wiem, czy jeszcze chyba coś wywieziemy, już powoli będziemy kończyć, co?
No, jeszcze jedną jakąś.
A resztę wywieziemy już ten.
Jak w ogóle zobaczę, gdzie jest.
Poza... A dzikusek, a resztę wywieziemy poza odcinkiem, czy zostawimy w binach?
No, zostawimy.
No.
Ziemniaki tylko do gospody idzie, więc tam w gospodzie zakończymy odcinek.
Jeszcze wrócimy ciągnikami do domku i...
O, ale to poza odcinkiem. Poza odcinkiem. Chyba.
No, jak chcesz.
No ja też. <laughs> Jak chcesz. Ale drzewa ładne. Fajnie, jakby takie ściąć.
No.
<laughs> No,
Ale te pola jak sobie kupimy, to tu się opłaca trawę zasiać na tych dwóch polach. Bo tu jest tego dosyć dużo.
no. Przecież te drzewa są głupie, bo tam się później głupio przejeżdżać, nie?
No. No, no, no. Mi się...
Oj. Co?
Nie, chciałem coś powiedzieć, ale mówię tego, nie będę mówił.
No to mów, mów.
Nie, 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 nie.
Dawaj, mów. No dobra, spoko.
Ta, ta, ta.
No nie lubię tych sławek, no co Jezu, co to jest? Bez przerwy mi spadają.
Za mało jesteś do tych sławek jeszcze.
Gdzie za mały, za duży?
<laughs> Jak ci zlatują, to jak możesz mieć za duży.
Ale nie, bo nie mogę mieć na środku głowy, bo mi nie starczają, a jak mam na dole, to mi spadają.
Aha. Aha, aha.
A na górze też mi nie starczają, więc...
Rozumiem, rozumiem. Te pole by się też opłacało kupić, te tutaj.
Tędy jedziemy? <laughs> Ty wszystkie byś kupił.
Wiesz co? Zaraz mnie skusi i sobie dodamy kasę, co? <laughs>
Nie, nie. Nie będziemy tak.
Dobra, na wyskoka, hardcora.
Dobra, dawaj. Ej, tylko pamiętaj, że to jest drugi bin.
Ale żebym nigdzie...
O, ten tu. O, tu nie ma dużego. O, jednak jest. Ziąpię. A ja musisz tak zajechać, bo to jest akurat głupie w tych kabinach, że to tak ten...
No.
O, patrz to, jak ja... Nie, ej, jednak nie nasypało mi. Za daleko byłem.
No co się dzieje?
Nie, że co się dzieje, tylko to musisz dużo dobrze podjechać. Po prostu. O Jezu, jak mi... Ej, czekaj, kręć to, czekaj.
O, jest, gites.
Patrz, patrz to.
Co jej zrobił?
Nie wiem, czy to mi się też uda, ale...
Aha, no właśnie. Czekaj, przyjdę, o.
O! A jak? Wow!
O, no, no, dzikusek, no. Kupiłem ci nową przyczepę, a ty co?
Nie?
Wymarnowałem na nią 5000 prawie, a ty tak.
4.
No to 4, no 4500. O, zaczepię ci, podjeżdżaj.
<laughs> Dobra, dobra.
No, o, byś mi niedługo nogę rozjechał.
A tam.
Dobrze, o, przyczepa napełniona.
Jak ty tu podjechałeś? Aha, dobra, spoko.
Jedź tak, ja i będzie gites.
No dobra, spoko. To jedź.
No jadę, tylko wiesz jak to odpala takie.
Ziupi. O, dobrze podjadę, czy nie? O, jest, ładnie. Jak w ogóle fajne jest to.
I teraz do gospody jeszcze i...
Kończymy.
Później też nagramy taki odcinek, co też będziemy wozić kasy.
No, spoko.
Aj, ale jeszcze na lidera nam nie starczy chyba, jak to sprzedamy, mi się tak zdaje.
Dobra, ja mam... Linder kosztuje 97...
4000, nie, 7, koło 100 tysięcy i jeszcze pole 20, to byśmy musieli teraz mieć 102, 130 tysięcy.
Około 130.
A mamy 45, więc... To może pierwsze kupimy pole, co?
Ale to jest pierwsze coś innego kupiłem. Na pewno siewnik, bo jak tym będziemy chcieli dwa pola siać, więc to nie pójdzie za dobrze.
No i tak, mówimy, w następnym odcinku postaramy się zasiać trawę. Ale jeszcze nie wiemy, na którym polu.
Nie. No zawsze się staramy, no co ty. <laughs>
No ale wiesz, może niekiedy nie wychodzi.
No. Przecież zasiać, no to wiesz. Jednak wyjdzie, nie?
No.
Co ty tak bez przerwy zaśpiewasz?
Dzisiaj mam dobry dzień.
Śpiewaj najlepszy hit.
Co?
Dawaj, zaśpiewaj.
Co mam ci śpiewać?
Nie wiesz?
Ej, o tym, co tam żeś to śpiewał?
No to...
O tej kuchni?
No, <laughs> dawaj, dawaj.
Aha, ja tego nie umiem, więc tego nie zaśpiewam.
Śpiewaj.
Coś tam leci o...
<laughs>
Gracjan lubi, nie, jaki Gracjan, co ja mówię? Jezus. Jakiś tam, kto, jak on miał na imię?
O rączce.
O, że rączka lubi gotować, rączka dobrze zgotuje, jakoś tata leci tam.
Ty to kompletnie nie umiesz tego.
No. Zobaczę, że na następny odcinek się nauczę.
No jej, no.
Zaśpiewam całą.
<laughs> No dobra, spoko.
Ale trwa tylko 30 sekund, ale się nauczę.
No, 30 sekund.
Jeszcze podkład muzyczny sobie wstawię i zaśpiewam ją.
Wszyscy są widzami.
Specjalnie dla was.
No.
<laughs> Ale najpierw się muszę ją nauczyć.
Ja to umiem na pamięć teraz.
Dawaj, śpiewaj.
Nie, nie, nie.
No, no.
A coś tam o złotej rączce leciało.
Jo, złotej.
To o jakiej?
<laughs> Rączce.
<laughs> A, o rączce. A przed chwilą się mówi o złotej, więc.
Złotą to ty możesz mieć klamkę.
No a wiesz, że mam?
<laughs> Jaki no. No dobra, jadę.
Nie zdaje wam się, że dzikusek tak krzywo jeździ? Tak widać, że go...
Bo ja wiem.
Tak jeździsz, tak...
Patrz to jest krzywo.
Ej, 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 po kogoś polu jeździsz.
<laughs> A gdzie tam po kogoś?
Ja ci dam.
Zusa. Zusu, sorry.
Uzusa, Uzusa.
Ursusa.
Ta, ta, ta. I po fentlu.
Ej, widzisz tą górę?
Ja, no widzę.
Chciałbym, żeby na ciebie spadał.
No, już leci, już leci na mnie.
No skąd wiesz?
Leci, leci.
Może? Patrz tam.
Jak mogłeś, jak żużlowiec.
Spada. Co?
Na tą górę tak.
<laughs> Co? No jakie... Dobra, przestań.
Już przestaję, już przestaję, już przestaję.
Pamiętaj, w następnym odcinku śpiewasz tą piosenkę.
No, nauczę się, jak będę miał czas.
<laughs> No to ja już cię o to przypilnuję. Mam czas, spokojnie. <laughs> Dobra, czekaj. O, git.
No, no, stój. O, chodź tu, chodź, chodź.
Dobra, ja już.
Weźmiemy sobie kąpiel. O nie.
O, kąpiel. O, jak dobrze.
O, ale przyjemnie.
A jeden mi gacie zaczął.
<laughs> Ale przyjemnie.
A niech mi wyleci.
Oh yeah, oh yeah.
O, dobra. Wyleciał, gdzieś tam leży.
No i mamy 55 tysięcy mamy. 10 tysięcy nam tylko dało.
Nieźle. Ej, tylko? To są ziemniaki.
O Jezu, ja myślałem, że to nam doda dużo kasy, a to jednak dało 10 tysięcy. No co to ma być?
Dobra, to my się
No. No to kończymy.
żegnamy.
Na razienko.
Narka.